Turystyczne propozycje przedstawiają Błędne Skały. Błędne Skały należą do najciekawszych atrakcji w Górach Stołowych. Jest to jedyny w swoim rodzaju labirynt pomiędzy wielkimi głazami i blokami skalnymi. Prowadzi on wąską ścieżką tak, że momentami trzeba się schylić albo odwrócić bokiem, bo inaczej nie da się przejść. Trasa jest jednokierunkowa. Więc jeśli ktoś zdecyduje się na tę wycieczkę, to praktycznie nie ma możliwości się wycofać. Nie jest trudno. Ale mogą mieć problem osoby o słabej kondycji albo sporej nadwadze. Nie warto też brać ze sobą wózka dziecięcego i dużego plecaka. Na przejście trasy musicie przeznaczyć około 40 minut. Błędne Skały znajdują się na terenie Parku Narodowego. Aby tu wejść, trzeba zawczasu kupić bilet wstępu i miejsce parkingowe. Najlepiej zrobić to przez internet. Pięknie dziękujemy za uwagę. Zapraszamy na nasze następne turystyczne propozycje.